Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa i Jan Bodakowski. Mamy następny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury. Nikt nas nie cenzuruje, dlatego możemy mieć nawet różne zdania. Drodzy Państwo, wielokrotnie już mówiliśmy o kowidzie, o, o leczeniu, o lekach. Właśnie czy szczepionki, czy szczepionki mają uboczne skutki, czy nie. Właśnie żebyście Państwo wiedzieli, że one wcale nie są stuprocentowo pewne.
To przede wszystkim jest kwestia tego, że w takim nas media non-stop tresują w tym, żebyśmy byli bezkrytycznie zaufali naukowcom. A niestety mamy doświadczenie takie, że za naukowcami bardzo często stoją różne interesy i te interesy biorą często górę, interesy jakichś producentów biorą górę nad interesami, interes, interesami obywateli.
Czyli koncernów po prostu.
Ja ostatnio miałem okazję przeczytać niezwykle ciekawą książkę pod tytułem Pandemia kłamstw, szokujące prawdy o skorumpowanym świecie nauki i epidemiach, których możemy uniknąć. To jest książka autorstwa dwojga amerykańskich naukowców, którzy, którzy pracowali w instytucjach państwowych dotyczących, zajmujących się wirusologią, e, którzy byli zaangażowani między innymi w odkrycie w, e, różnych wirusów, mechanizmów działania na przykład wirusa H I V, który wywołuje AIDS. I w wstępie, wstępie do tej książki jest, e, napisał e, bratanek zamordowanego prezydenta Robert F.
Kennedy'ego.
Kennedy. Ksiądz Halwa kilkukrotnie go w filmikach przywoływał. I on opisuje w tym swoim wstępie kilka przykładów tego, jak w, na przestrzeni ostatnich dekad pomimo ostrzeżeń naukowców wprowadzono szczepionki, które miały bardzo poważne skutki uboczne.
Między innymi to na portalu prawy kropka p l też jest tam filmik jest taki z nim, wypowiedź Kennedy'ego.
Tak, my, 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 my poza tym, poza tym ja już zapowiadam, odgrażam się Państwu, że postaram się przybliżyć Państwu te informacje, które znajdują się w tej książce. Oczywiście do każdej publikacji musimy podejść z pewnym dystansem, natomiast warto poznać opinie z różnych stron barykady i potem sobie samemu wyciągnąć wnioski, bo to najgorszą rzeczą jest to bezkrytyczne przyjmowanie tego, co nam mówią w telewizorze.
Wyciągnąć wnioski.
I w tej, właśnie w tym wstępie Robert Kennedy opisuje, że w pięćdziesiątym czwartym roku doktor Beatrice Eddy Badała na zlecenie rządu amerykańskiego szczepionki na polio. Podczas testów wykryła, że te szczepionki są niebezpieczne, bo wywoływały u badanych małp paraliż. Szefostwo tego instytutu, które, które Narodowego, Narodowych Instytutów Zdrowia Publicznego, zakazało jej wypowiadać się na ten temat.
I oni mimo to, że karę zapłacili, to, to, to stosowali.
I, za, i, za, i, za, i, e, i pomimo tego, że ona ostrzegała przed tą szczepionką, e, przeprowadzono e, szczepienia, które wywołały dramatyczny wybuch epidemii polio.
Szczepienia.
dwieście tysięcy Amerykanów zostało zarażonych tą chorobą, siedemdziesiąt tysięcy osób zachorowało, dwieście dzieci zostało sparaliżowanych, a dziesięć zmarło. W sześćdziesiątym, po tych doświadczeniach, bo po kilku latach, w sześćdziesiątym pierwszym roku ta naukowiec odkryła, że w, w szczepionce na polio, kolejnej szczepionce na polio, znajduje się wirus małpi, od małp, odzwierzęcy wirus, który był bardzo niebezpieczny. Nie, informacje, które ona przekazała władzom, zostały ukryte przed Amerykanami. Miliony Amerykanów zostały zaszczepioną tą szczepionką. Pomimo nawet gdyby, gdy firma wycofała ją z dystrybucji, tą szczepionkę, bo już była to, to był taki skandal, to władze, które miały zapasy tej szczepionki, dalej szczepiły. W rezultacie tego od sześćdziesiątego pierwszego do sześćdziesiątego trzeciego miliony Amerykanów zostały zaszczepione tą szczepionką, która, która, która miała właśnie ten wirus, i ten wirus zakorzenił się w genomie ludzi. Do dzisiaj jest, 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 jest odkrywany na przykład w, w komórkach rakowych, jak się bada.
Aktywny.
I jeszcze jest kwestia taka, że właśnie z tego, z tego wstępu Roberta Kennedy'ego wynika, że w, w wyniku ty, tych szczepień, które odbyły wszystkich, które były od pięćdziesiątego piątego do sześćdziesiątego trzeciego na polio, w tych rocznikach, które były szczepione, bardzo eksplodowała ilość ilość nowotworów, co rodzi przypuszczenie, że właśnie epidemia nowotworów, którą, z którą mamy do czynienia, wynika z tego, że w, w szczepionkach były właśnie substancje, patogeny, wirusy, które, które potem powodowały tego raka i jak, jak, jak można przeczytać w tym wstępie, sześćdziesiąt procent guzów rakowych
Szczepili się ci.
Znajdowano, znajdowano te, tą, tego wirusa, w, między innymi w dziewięćdziesięciu procent raka w mózgu, w stu procent przypadków łuszczaka, w nowotworach kości. I jeszcze, jeszcze jest w tym opisana rzecz, którą już ja szerzej opisywałem wcześniej. W siedemdziesiątym szóstym roku w Stanach Zjednoczonych wybuchła pandemia. Jeden przypadek był ptasiej grypy. W wyniku histerycznej reakcji rządu, mediów zostało zaszczepionych miliony, czterdzieści dziewięć milionów Amerykanów zostało zaszczepionych. Szczepienia zostały przerwane, bo miano zaszczepić całe, całą populację Stanów Zjednoczonych, kiedy nagle, nagle, nagle zaczęło się pięćset wykryto przypadków zespołu e, takiego chorobowego, dwieście osób sparaliżowano, trzy, trzy, trzydzieści trzy osoby zmarły.
Dostrzegano skutki.
I tak to, i tak to niestety, niestety i wszyscy ci naukowcy, którzy, którzy przestrzegali na, z o, ty, o tym, były, byli, byli przez swoich przełożonych, a byli to zazwyczaj bardzo utytułowani z wieloma sukcesami naukowcy, niszczeni.
No ale to,
Byli niszczeni ci lekarze, którzy, którzy na przykład dostrzegli związki między mm, mm, na przykład jak doktor Bart Klensen, który dostrzegł powiązanie między szczepionką H I B a epidemią cukrzycy u młodych ludzi. Mamy takie nagle.
ale to można by tak wymieniać.
I tak można było wymieniać. Właśnie to jest...
Chodzi o to, że były poważne skutki szczepień, no i przez analogię on też przestrzega nas przed tym, przed szczepieniami na COVID dziewiętnaście.
Znaczy dzisiaj, dzisiaj możemy to odczytać, bo ta książka jest napisana właśnie przed samym i wydana przed samym w, w Stanach Zjednoczonych wybuchem pandemii. Natomiast w sytuacji, w której my wiemy dokładnie o tym, że władze Stanów Zjednoczonych i po, władze też wszystkich krajów, w tym i Polski, zagwarantowały tym firmom, które produkują szczepionki, które nie są przebadane, bo wiemy, że proces zwolnienie z odpowiedzialności.
Czyli zwolnienie z odpowiedzialności.
Wiemy, że te szczepionki, proces ich przebadania, nawet w dokumentacji, która jest ogólnie dostępna na stronach internetowych amerykańskich instytucji przyjmujących, certyfikujących produkty medyczne do użycia, że dopiero zakończy się w dwudziestym drugim roku, dwudziestym trzecim roku. To znaczy,
Czyli jak można brać produkt nie, niesprawdzony?
czyli jesteśmy szczepieni produktem, który nie jest nawet przebadany, jest dopuszczony w, w, a w, jako eksperymentalnie. W Stanach Zjednoczonych mamy tą sytuację, o której ja też pisałem na prawym kropka p l, że trzydzieści trzy procent amerykańskich żołnierzy odmówiło przyjęcia szczepionki na COVID. A mogło to zrobić dlatego, że ta szczepionka nie jest, nie przeszła cyklu certyfikowania i została tylko warunkowo przyjęta. Więc gdyby była oficjalnie uznana jako preparat bezpieczny, to ci żołnierze byli zmuszeni, a tak mogą odmówić. I, w, i to jest, i to opisał o tym o Washington Post, więc jest to bardzo ważna rzecz, żebyśmy wiedzieli, po pierwsze wiedzieli o tym, że mamy doświadczenia bardzo złe z szczepionkami. Mamy doświadczenia tego, że niestety nawet w Stanach Zjednoczonych, które są dla nas takim, dla wielu Polaków takim wzorem, politycy postępowali ze szkodą dla własnych obywateli, dopuszczając niebezpieczne preparaty do użycia. I naukowcy w interesie korporacji, e, urzędnicy państwowi e, blokowali naukowców, którzy mówili. I teraz musimy bardzo e, odpowiedzialnie i bez entuzjazmu podejść do tej propozycji.
Do szczepionek.
Ja, ja apeluję o to, żebyśmy nie byli, byli przesadnie entuzjastycznie nastawieni, tylko byli bardziej krytyczni.
No, drodzy Państwo, każdy musi do tego podejść odpowiedzialnie, w poczuciu odpowiedzialności przede wszystkim za swoje zdrowie, za, również za swoją rodzinę, bo jeżeli tato, mama umrą, no to czy będą mieć uboczne skutki, no to to cierpi cała rodzina. Ale chcemy powiedzieć, że my zupełnie nie jesteśmy tacy wolni w tym wszystkim, bo kiedyś pamiętam, szef Urzędu Rady Ministrów, pan Dworczyk, mówił, że mogą być problemy z tym, żeby wsiąść na pokład samolotu, jeżeli ktoś nie był zaszczepiony. Mogą być problemy związane z przekroczeniem granicy, a więc to jest jakaś, e, jakieś zniewolenie. Uważam, że każdy powinien być wolny w tym. Kto chce, niech się szczepi, ale powinniśmy być świadomi, że mogą być uboczne tego skutki. Ja wielokrotnie mówiłem i mówię, nie zaszczepię się, bo uważam, też przestrzegam pewne restrykcje, ale apelujemy do rządzących, do ministra zdrowia, żeby powiedzmy roztropnie podchodzić do tej całej pandemii, przede wszystkim, żeby ludziom uświadamiać, na czym polegają szczepienia. Dziękuję, drodzy Państwo, to był następny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury.
Bardzo dziękujemy.
Szczęść Boże.